Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Chciałem się z wami podzielić informacją. Mianowicie chodzi tutaj o naprawę właśnie tych sworzni, tak jak tu na załączonym obrazku widzicie, że są one nowe. I powiem wam tak. Ja sobie myślałem, że tutaj, tu gdzie naprawiałem <clears throat> z tamtej strony uszczelniacz, właśnie tam, i zostawię go sobie w wiacie. Tomek przywiózł taki młot bezwładnościowy <clears throat> i tym młotkiem idzie wypukać. Pokażę wam, znaczy w tym filmie wrzucę te zdjęcia, jak wygląda bolec po wyjęciu go z tego. To jest raz. I dwa, jak to jabłko trzeba było odkręcić, a mianowicie też wam wrzucę krótki filmik. Tutaj trzeba było grzać palnikami dwoma, tu u góry schładzać siłownik, żeby uszczelniacze nie poszły, i odkręcać, bo to jest na klej wkręcane i do momentu, aż to zaczęło się wszystko topić, ponad 200 stopni to musiało być i przy okazji schładzany tutaj siłownik. To nie. Koła, wek. <clears throat> I z tej strony też trzeba było już to zrobić, bo to jabłko też było już wybite, tak więc naprawa z obydwu stron. Oczywiście bez podejścia z komputerem, bez rozblokowania hydrauliki, nie byłoby to nawet mowy, opcji możliwe bez tego zrobienia. I później na nowo trzeba było oczywiście jeszcze skalibrować <clears throat> przedniego, znaczy skalibrować TLS-a. Także powiem wam, że dobrze, że ja nie zacząłem w ogóle tego w domu robić, że to zaprowadziliśmy właśnie do Tomka, do kolegi, <clears throat> tam w garażu trzeba było to, chłopaki to robili, ja akurat co innego robiłem, więc no nie jestem w stanie wszędzie być tu, żeby z wami się tym wszystkim podzielić. I tak jak widzicie, przy okazji już przyjechał kultywatorek.
Trzeba będzie z tyłu to tylko wyczyścić. Jest już nowy wąż założony z nową zakówką. Siłownik Tomek zawiózł do regeneracji, także siłownik też za chwilę podjedzie, założymy go. No i kultywator jest, można powiedzieć, gotowy do pracy, aczkolwiek ja tutaj tak to przypada. Już wam mówię, o co chodzi. Chciałbym tutaj dać takie dwa spulchniacze śladu, ale no jakoby z tej strony jeszcze w stanie jestem to zrobić, tak z tej nie, bo tutaj mamy, tak jak widzicie, ramię od rozkładania tej części. A, jeszcze zapomniałem powiedzieć, kółko nowe, dosyć ciężko chodzi. Tomaszek za mocno przekręcił, albo nie naszmarowane jeszcze. Cóż więcej, no i najważniejsze dwie rzeczy. Przespawane są uszy, bo tak jak widzicie tutaj były, a teraz są one szerzej. O, ciach i ciach. Gruba blacha, także tutaj się nic z tym <clears throat> nie powinno wydarzyć. O, a jak tutaj, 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 tutaj. Aha. A tu jest bolec dany, że jabłuszkę nie wyjmiemy. Z tamtej strony jest wsadzany właśnie na bolec zwykły. O, to takie w ramach takiego zabezpieczenia. No i co? No hydraulikę, tak jak wcześniej w filmie mówiłem, mamy już też ogarniętą. Przydałoby się wymienić te gniazdko od świateł. Te siedmiopinowe właśnie od świateł, tak żeby już też była i klapka i działało wszystko, bo też ono już tutaj te styki są luźne, więc przydałoby się już je wymienić. No i tak na dobrą sprawę <clears throat> maszyna gotowa, sprawna w 100% i można już tutaj śmiało powiedzieć <clears throat> o tym, żeby ruszać w pole. Powiem wam jeszcze o jednej rzeczy. A tak, dzisiaj jeszcze śruta jest kończona. Ostatnie 2 tony Tomek podjedzie, bo pojechał właśnie z rzepakiem i podjedzie, to wtedy ją wsypiemy i tyle. Dosłownie dwa, trzy słowa na temat nawożenia. Powiem wam tak, bardzo długo się zastanawiałem i też wam o tym mówiłem, mianowicie o nawożeniu potasem wiosną. I doszłem do wniosku, że ja potasu kupował nie będę i stosował wiosną też nie będę. A dlaczego? Dlatego, że tego potasu jest w ziemi naprawdę wysokie i bardzo wysokie zawartości. Można byłoby rzucić tak, żeby tą gospodarką wodno-azotową, wodną może i azotową bardziej te rośliny, żeby nią gospodarowały. Aczkolwiek szczerze wam powiem, warunki póki co do tego, żeby, bo umówmy się, znaczy tak, umówmy się, że możemy w naszym tutaj powiecie i w sąsiednich jeszcze możemy już z nawozami wylatywać, azotowymi. Więc <clears throat> są idealne warunki do tego, by ten nawóz wysiać. Rano przymrozek, teraz ziemia odpuściła i powiem wam szczerze, że nie ma zastoisk aż takich wielkich na polach. Wilgoć jest, więc tak jak mówię, to są idealne warunki do tego, żeby z tym nawozem teraz ruszyć, żeby go wysiać. Z drugiej strony, kurczę, no czy to nie jest też takie, wiecie, trochę popadanie w paranoję? 4 luty. 4 luty, no i powiem tak, jeżeli byłby mróz, jeżeli byłby śnieg, nie można byłoby jechać. Ja mówię wam, że nikt by z was, ani ja sam nie myślał o jakimkolwiek wyjeździe z nawozem. Naprawdę. To by <clears throat> się nie udało. I tego byśmy nie robili. Są warunki, jakie są, więc człowiek myśli, chce, żeby to zrobić wszystko jak najlepiej. Aczkolwiek wróćmy pamięcią jeszcze kilka, 10, 15, 12 lat temu. My w RSM-u nie stosowaliśmy. Kiedy się dało wjechać po przymrozkach, rzucaliśmy saletrę, rzucaliśmy później saletrosan. I słuchajcie, i czy to były lata, gdzie żeśmy wyjeżdżali z nawozem dopiero w kwietniu. Były lata, gdzie wyjeżdżaliśmy z nawozem w marcu, w połowie marca, pod koniec marca. Rok rokowi jest nierówny. I to będę powtarzał. Lata się zmieniają, ten klimat też się zmienia. Widzimy, jak to wygląda na przełomie kilku lat. Praktycznie zimy w tej zimy nie było. No nie ma co się oszukiwać. Zimy tej zimy nie było. Co my mieliśmy? Nie wiem, taki incydent ze śniegiem, z opadami śniegu dwu-, trzydniowy i tyle samo, no góra 4-5 dni z takimi, wiecie, przymrozkami na poziomie 5-7 stopni. Bo to są przymrozki, to nie są mrozy. W tamtym roku, znaczy tak, w ubiegłym roku, szybko, szybko, w maju przymrozek był na poziomie 4 stopni. W maju, na kwitnącym rzepaku. Więc nie można powiedzieć, że jeżeli zimą występuje przez kilka dni <clears throat> mróz albo przymrozek, tak jak mówię, na poziomie tych 4 do 6, do 7 stopni, jeżeli on by się utrzymywał 2-3 tygodnie, okej, jest, to był mróz. A tak na dobrą sprawę, tylko tyle, że przemroziło i jarowizacja tych roślin jest zachowana i tyle.
I nic więcej. Nic więcej. Więc no, trzeba gdzieś tam po głowie się drapać. Jeżeli warunki ku temu będą, wysiać ten mocznik, zamknąć oczy, wysiać go, niech on już sobie działa. Znaczy, niech on już zaczyna swoją przemianę formy amidowej w formę amonową, a później saletrzaną, czytaj azotanową, ta, która jest właśnie dla roślin przyswajalna, dostępna. To się w okresie rozciągnie. Ok, można byłoby ten mocznik wysiać. I tak jak mówię, jak będą warunki ku temu, można jechać z tym mocznikiem. Ale powiem wam szczerze, że no nie mam jakiegoś takiego, wiecie, parcia naprawdę na szkło, że już dzisiaj, kurczę, przymrozek był, lecimy, jedziemy, dajemy, bo to wiecie, trzeba ten azot i tak się nakręcać, nakręcać, jeden przez drugiego się nakręca. Siarczanu magnezu takowego też nie posiadam. Jest saletromak, czyli azot, siarka i magnez w jednym, więc to też trzeba będzie na rzepak wyrzucić. Później <clears throat> dorzucimy w postaci RSM-u azot i zakończymy teatr. Zamkniemy w rzepaku już te nawożenie. Tak więc no, powiem wam szczerze, że dużo, dużo tutaj zaciągnąłem informacji, zadzwoniłem do osób, które naprawdę na nawożeniu zjadły zęby i szczerze wam powiem, że ja doszedłem do takiego wniosku, że należy obrać jakiś schemat, wiadomo, dopasowany do warunków w danym roku i tego się trzymać, tak? Jeżeli próby glebowe robimy, na pewnym poziomie coś jest, tak? Czegoś, czego brakuje, można uzupełnić, tak? A resztę, no lecimy wedle sprawdzonego w miarę w danym roku, w danych warunkach schematu i tego się trzymajmy. I tak myślę, że to jest to, co powinniśmy gdzieś tam kontynuować <clears throat> w swoim przekonaniu. No i tyle. Coś, co się sprawdza, tego się trzymać, poszerzać to, rozciągać, ale niech ten schemat gdzieś tam zostaje. Ja bynajmniej doszedłem do takich wniosków. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.